Cześć, siemano, z tej strony Cytrynek i dzisiaj będziemy grać w y, Vlogger Go Viral, czyli taka gra y, stworzona chyba przez Ketchupa, a nie jestem tego pewien, nie, Tap Clickera, o, czy tam jakoś tak. I dzisiaj będziemy sobie grać w, te, w, takie, o, w taką gierkę. I ja przed nagraniem jeszcze w to grałem i o to chodzi, że mamy tu klikać i mam różne upgrade'y. Ja za dużo tych upgrade'ów nie mam, ale mogę sobie ulepszyć to, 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 to. I piszcie w komentarzach, co mam ulepszać. O, to nie. Piszcie w komentarzach, co mam ulepszać. Jak będzie dużo łapek w górę pod tym filmikiem, to od razu wrzucam odcinek z Case Clickera. Ja w sumie kupiłem kamerę, Marca komputer, kupiłem sobie zwierzątko, więc będzie git. W sumie teraz nagrywam o muzyce i za to dostanę dziewięć tysięcy sześćset, więc opłaca się robić muzykę. W tą fajna muzyczka jest w tym. O, fa-, fajnie wygląda ten typ, ten z ogniem. Ten, ten się pali. Dobra, zrobię krótkie cięcie i widzimy się za chwilę. Dobra, już jestem. Zrobiłem szybkie cięcie. Dobra, publish. O Jezus, piętnaście tysięcy. No, to nie za dużo. Nie za dużo. O, mm, serii. Okej, dobra. I tutaj możemy oglądać, jak tutaj się kliknie w to full, to możemy oglądać swoje filmiki. O Jezus Maria. Te efekty. O Jezus. Ten ananasek. Ten ananasek, Jezus. Fajnie wygląda. O Jezus. To wszystkie moje filmiki, jakby co. O Jezus, ten kot. Nie no. Fajnie to wszystko wygląda. Ja sobie ulepszę t-shirt marketing. Sobie jeszcze jednego t-shirta. Dobra. Ym, Co by tu zrobić? Yy, piszcie w komentarzach, jakie upgrade'y, jakie upgrade'y mam ulepszyć na tym, tu, na tym Power Upsach. Czy Sky Advertisement, Energy Drinka, czy Fun Event. Piszcie w komentarzach, co mam ulepszać. Dobra. Ostatni... Ostatni filmik i kończymy. To teraz zrobię krótkie, krótkie cięcie. Dobra, jestem po krótkim cięciu i zostały nam tylko trzydzieści sekund. Więc o, publish. Wyszło nam to dziewięć tysięcy sześćset. O kurde, trainers bonus, o Jezus. jeden procent bonusa. Dobra. Więc kończymy na dzisiaj. Na razie i cześć. Yo.